Cześć Michał, wcale nie nagrałem żadnego filmu, ale chciałem się ciebie zapytać, czy chciałbyś wykonać 5 wyzwań.
W zamian za co?
Mój brat będzie mógł wziąć udział w 5 wyzwaniach, o ile się zgodzi, tylko on tym razem w ogóle nie będzie wiedział, o co walczy. Po prostu 5 wyzwań, może akurat coś fajnego dostaniesz, może nie, tym razem ci akurat nie powiem. Nie.
Nie, ale mogę wykonać, no.
No a tak naprawdę walczę o coś potężnego, bo zamówiłem jeszcze w poprzednim roku komputer, no najdroższy, jaki udało mi się w ogóle znaleźć i złożyć. Dobrze, panie Michale, czy jesteś gotowy na pierwsze wyzwanie?
No, chyba jestem gotowy.
Okej, Michał, więc chciałem się ciebie zapytać, jak ci idzie z matematyką? Dlatego twoim pierwszym zadaniem będzie, aby oglądać przez 6 godzin Matemaxa o jakiejś funkcji wykładniczej, to jest rozszerzenie. Musisz to oglądać w pętli przez 6 godzin i to jeśli skończysz i wytrzymasz, to zaliczasz pierwsze wyzwanie.
6 godzin? Czy mam oglądać po prostu filmik przez 6 godzin i nawet nie wiem, co ja to dostanę?
No, pokazuje to wykres naszej funkcji, natomiast w przypadku logarytmu
6 godzin oglądania, co to jest? Funkcja wykładnicza i logarytmy. Pozwólcie, że jeszcze na szybko się wtrącę i nie, nie będzie to teraz fragment sponsorowany, a wręcz przeciwnie, bo wraz z nowym rokiem chcę wam powiedzieć, że jeśli pod tym odcinkiem będzie 6000 łapek, to kupię kolejny jakiś naprawdę bardzo fajny komputer i rozdam go być może tobie, czyli dla subów. Dla subów tego kanału nie trzeba będzie nic wpłacać, wystarczy subskrypcja i łapka w górę. To jest ogólnie proste, nie? Jak w sierpniu byłem na poprawce z matmy, to wszystko dobrze napisałem, no. Podczas tego wyzwania umieściłem kartę z komputerem, tak aby Michał miał szansę domyślić się, o co tak naprawdę walczy. Nie wiadomo, czy podczas 6 godzin oglądania funkcji wykładniczej zobaczył ten komputer, czy też nie. Ej, ja serio nie wierzę, 22. <laughs> Chłopco ogląda funkcję wykładniczą. Ale dużo zrozumiałeś?
Nie, nic nie zrozumiałem.
<laughs> Uwaga, 3, 2, 1. Szczerze, gratulacje. Wydaje mi się, że to naprawdę jedne z cięższych wyzwań.
Powiedziałem tak na kamerze, że jak za ten challenge nic nie dostanę, tylko albo dostanę jakąś bardzo, bardzo tanią rzecz, nikt nie zobaczy na tym kanale. To nie robię tych więcej challenge na tym kanale, już mnie nie zobaczycie.
Pamiętajcie, grunt to być bezinteresownymi, tak jak mój brat. A więc przed tobą teraz kolejne wyzwanie. Muszę cię zapytać, czy domyślasz się już powolutku, o co grasz?
Może się domyślam, może coś wiem.
Ja tak zawsze mówię na matematyce. A więc teraz tak, jak widzisz, znajdujemy się w opuszczonym budynku i będziesz miał 3 minuty na znalezienie rzeczy, które tutaj ukryłem, które niektóre są bardziej wartościowe, niektóre mniej. I teraz najważniejsze, wszystko to, co znajdziesz, będziesz mógł zatrzymać w 100% dla siebie, ale wtedy nie walczysz już o główną nagrodę. Więc jeśli coś znajdziesz, to pod koniec do ciebie będzie należała decyzja, czy zostawiasz te rzeczy dla siebie, czy mimo wszystko grasz o główną nagrodę.
No, z 15 minut byłoby dobrze.
Pójdźmy na kompromis, 3 minuty. Czas, start!
Okej.
Oj, w takim tempie to myślę, że ty mało znajdziesz.
Mam czapkę. Czapka Gucci. Nie no, ciastka.
Dobra, i masz ciastka też. Nie, plecak jest pusty.
Ja tak szczerze wydaje mi się, że w ogóle, że wiem, o co walczę.
Wiesz, o co walczysz?
Tak, oglądałem ten filmik, to widziałem komputer tam jakiś, więc wydaje mi się, że 100 złotych.
No ale wiesz, komputer to w sumie ja mogę sobie chcieć kupić, nie? No powiem ci, że zostało ci minuta 47, więc naprawdę się spiesz, bo te najbardziej wartościowe rzeczy to jeszcze ich nie znalazłeś.
Ojej. Jest, ale myszka.
No kolejne 350 zł w gratisie.
Coś, na górze coś może być?
No może być, to cały dom jest do dyspozycji, nawet piwnica.
Mam 3 minuty.
No czas ucieka, tak naprawdę teraz to masz bardzo mało, nie? Masz jeszcze minutę.
Zegarki.
Tak.
Okej.
Właśnie znalazłeś 10 tysięcy złotych w zegarku.
Mogę to odłożyć, czy mam to trzymać?
Tak, możesz, możesz.
Nie wiem, czy coś...
Dobra, koniec czasu.
Ojej.
Czas się właśnie skończył. Masz jakby rzeczy, które znalazłeś, nie? I to tyle.
Dobra.
Masz stówę o wartości 100 zł, czapkę za 1200, ciastka, nie wiem, z 10 zł. Masz jeszcze myszkę, ona chyba około 350 zł.
O tak. Właśnie tych zegarków w ogóle nie patrzyłem.
No i te zegarki łącznie są warte 10 tysięcy, bo je sprawdzałem jeszcze niedawno.
10 tysięcy, o kur...
Więc właśnie, teraz słuchaj, decyzja do ciebie. No masz już rzeczy, za które mógłbyś sobie, nie wiem, w teorii kupić drugie auto.
O.
Bierzesz to dla siebie, czy mimo wszystko chcesz grać o główną nagrodę?
Ciężka, ciężka decyzja, tak szczerze. Te zegarki, no nie wiem, no, na pewno bym ich nie nosił, ale jakbym je sprzedał, to mógłbym sobie kupić komputer. Nie, nie, ja ryzykuję, gram o komputer.
Znaczy czekaj, czyli odrzucasz te wszystkie rzeczy i chcesz po prostu dalej grać o główną nagrodę, nawet jeśli to będzie coś o wartości 10 zł.
Odrzucam to. Tak. Gram o główną nagrodę, ja ryzykuję.
Słuchaj, kolejne wyzwanie będzie dosyć oryginalne, bo zobacz, właśnie położyłem ci tutaj 4 przedmioty, które generalnie mogłoby się wydawać, że są naprawdę losowe. No jest na przykład woda, jest kamerka GoPro i ty za chwilę, jak powiem, będziesz miał 20 sekund na to, aby przygotować historię, która będzie logiczna, w której będą brały udział te wszystkie 4 przedmioty i one muszą być jakoś ze sobą połączone. Od teraz masz 20 sekund, żeby się zastanowić nad historią z tymi 4 przedmiotami. Uwaga, czas start.
Jest kamerka GoPro.
Mhm.
Nią można nagrać wszystko, tak? Wszystko możesz sobie nią nagrać.
Mhm.
Potem pliki z tej kamerki możesz dać do pendrive'a i dać to na YouTube'a.
Okej.
Przy okazji masz wodę, bo musisz się nawodnić dobrze, bo to jest najważniejsze, bez wody nie ma życia, tak? Musisz się nawodnić i potem z pieniędzy z YouTube'a, z tych wyświetleń, możesz sobie kupić to takie bardzo ładne perfumy i no, <laughs> dzięki tym perfumom możesz mieć kobietę i...
Mhm. <laughs> O kurde, ty.
Dobra, może tego już nie.
Ja naprawdę chciałem ci dać, wiesz, takie niepowiązane przedmioty, nie? Typu woda i pendrive, nie? Jak to połączyć? Ale naprawdę żeś to nieźle połączył. Dobra, Michał, jak widzisz, znajdujemy się w kuchni. No i teraz słuchaj, kolejne wyzwanie, gdzie będziesz musiał pomyśleć. To generalnie jest bardzo pozornie trudne wyzwanie, bo będziesz miał 5 minut na to, aby mnie rozśmieszyć, ale tak naprawdę rozśmieszyć, no jeśli ci się nie uda, bo na przykład dzisiaj nie trafisz w mój dzień, a mam na przykład smutny dzień, no to generalnie lipa, wszystko przepada łącznie z pierwszym wyzwaniem, gdzie 6 godzin po prostu musiałeś, wiesz, oglądać funkcję wykładniczą. Ja ustawiam aparaty i masz 5 minut, żeby mnie rozśmieszyć. Możesz pokazywać, możesz nic nie mówić, możesz opowiadać żarty, suchary, cokolwiek, no i nie masz na to też przygotowania, nie? Nie pytam się, czy jesteś gotowy, bo podejrzewam, uwaga, czas start, masz 5 minut.
Dobra, na początek opowiem ci kawał. Wezmę krzesło, to też usiąść. <laughs> Jak się nazywa foka bez oka?
<laughs> Nie, no nie. No dobra. Ej, ale czemu mi się tak chciało śmiać? To nie może być takie proste.
Jak tam twój kanał w ogóle?
I naprawdę, i to wszystko robisz dla tego batonika za 2,50. A więc dobra, Michał, przed tobą teraz ostatnie i najtrudniejsze wyzwanie, a mianowicie jeśli w tym momencie ci się nie powiedzie, cały ten filmik i twój plan i nagroda pójdzie na marne. Czyli słuchaj, musisz wymyśleć i opowiedzieć 3 historie, to jest standardowa gra, z czego jedna będzie nieprawdziwa. I jeśli mi się uda rzeczywiście wskazać, która historia będzie nieprawdziwa, no to niestety przegrywasz, czyli musisz tak to wszystko skonstruować, żebym ja powiedział, okej, ta jest nieprawdziwa, a ta akurat będzie prawdziwa, nie?
Okej. To pierwsza historia jest taka. Byłem na koloniach w wakacje i wtedy po raz pierwszy spróbowałem alkoholu i <laughs> pozdrawiam rodziców.
Pozdrawiamy rodziców.
Nie wiedziałem w ogóle, jak to działa, jak to w ogóle po prostu się napiłem tego i napiłem się tego na tyle dużo, że po prostu zwymiotowałem na kolegę obok i to tyle, to cała historia.
Próbowałeś pierwszy raz alkoholu i wyżygałeś się na kolegę i to było na koloniach, bo nie wiedziałeś, jak on działa.
Dokładnie tak.
Jak działa kolega czy alkohol? <laughs>
Alkohol. A to druga historia jest taka, że raz grałem sobie prawie że całą nockę, grałem do 5:00, usłyszałem po prostu, jak ktoś wstaje i idzie w stronę pokoju. I chciałem po prostu szybko wyłączyć wszystko, bo byłem mega przypał, że grałem do 5:00 <laughs> i niechcący po prostu tak chciałem wszystko tak ręką tak wyrzuciłem pada, <laughs> że rozwalił się po prostu, zepsuł się.
No.
I potem okazało się, że jednak nikt nie szedł do mojego pokoju, <laughs> a pad był dalej zepsuty i no.
<laughs> Aha. Jakbyś to szczerze wymyślił, no nie wierzę, że co wymyśliłeś. Jak to można w ogóle wymyśleć? Dobra, to teraz trzecia.
Zawsze chciałem być z Japonką, chociaż nikt mi nie wierzy, że chcę być z Japonką.
Aha, w sensie, że z kobietą z Japonii.
Tak, z kobietą z Japonii.
Wow. To szczerze, ja bym wolał być już chyba gejem. <laughs> Nie no.
Co?
Wiesz co, na początku zastanawiałem się jak u tej pierwszej, nie? Że jak wyżygałeś się na kolegę i w ogóle, ale wydaje mi się, że jednak wiesz, ile miałeś? 15 czy 16 lat? Mogło to się zdarzyć.
15.
No, że spróbowałeś tego alkoholu, rzeczywiście nie wiedziałeś, to jest bardzo częsty, wiesz, jakby case, że no to po prostu coś takiego się dzieje. Wydaje mi się, że mogło tak rzeczywiście być. No druga historia z tym, że rozwaliłeś pada, bo wystraszyłeś się, że ktoś wchodzi do pokoju o 5, no to nie wierzę, żebyś to wymyślił, po prostu to musiało się stać, bo wiem, że robisz nocki. Wydaje mi się, że właśnie trzecia historia, ona była taka bardzo krótka, bo właśnie wymyśliłeś, że mógłbyś być Japonką, ale nikt ci nie wierzy, nie? No i to w ogóle taka dziwna sytuacja, bo to jest informacja z dupy, więc ja strzelam, że trzecia historia jest nieprawdziwa.
Niestety. <laughs> Trzecia jest prawdziwą historią. Nieprawdziwa jest pierwsza. Nie piłem alkoholu nigdy.
Też nie mam kolegów, powiedziałem, że wyrzekałem się na kolegę. Nie mam kolegów i nie piję alkoholu.
Co ty gadasz, serio?
Mogłeś się w sumie domyślić, bo na kamerze nawet bym nie powiedział takich rzeczy nigdy. Czyli to na pewno jest komputer.
No tak, jest to komputer, <laughs> więc oficjalnie gratulacje. On będzie prawdopodobnie u ciebie no jutro. Widzimy się po prostu jutro. Mili Państwo, tak, właśnie to jest ten dzień, gdzie będzie odbiór komputera. Michał, to ty. Komputer, żeby było nietypowo, schowałem w łazience. Musisz go znaleźć.
A już teraz, tak?
No tak, on już jest tutaj.
A.
Nie no, w szafkach go raczej nie będzie, bo to naprawdę duży komputer. Zresztą widziałeś go w sumie już. Nie, no tutaj nie. Możesz jeszcze tylko tutaj wyłącznie sprawdzić.
Na pewno jest ten komputer, ja go nawet nie widzę.
A co, nie ma? Słuchaj, nie, dobra, wiesz co, Michał, nie szukaj, bo go tam nie ma. Bo generalnie tego komputera nie ma. Jedyne co widziałeś to tylko kartę z Allegro i zrzut ekranu. Więc kurde, trochę mi serce szybko bije, ale no nie będzie żadnego komputera.
Czyli to robiłem wszystko na marne, tak?
No...
I co, jakbym w tamtym wyzwaniu, co szukałem tych rzeczy, bym przyjął te wszystkie i bym sprzedał zegarki, to mógłbym sobie kupić komputer serio, tak? A tak po prostu nie mam go.
No tak, odrzuciłeś, więc jakby pozostajesz z niczym. Ale też wiem, że w pierwszym wyzwaniu, jak musiałeś oglądać tą funkcję wykładniczą, to wiem, że tak naprawdę jej nie oglądałeś przez 6 godzin, tylko robiłeś coś innego i myślałeś, że o tym się dowiem dopiero jak zacznę montować filmik. A ja po prostu wcześniej te nagrania przejrzałem. No i wiedziałem, że troszeczkę tam leciałeś w kulki, no. Ale no cóż, no kurde, wiesz jak jest. Raz coś dostajesz, raz nie. Kurde, nawet nie stać mnie na taki komputer, tak szczerze. Ale miło, że mi zaufałeś, no. Podejrzewam, że być może już ostatni raz, ale nie wiem, no.
Ostatni raz.
No.
<laughs> Nie zobaczycie na tym kanale więcej. Tak jak powiedziałem w pierwszym wyzwaniu. W sumie nie wiem.
No dobra, słuchajcie, to na tyle. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że wasz się rozpoczął lepiej niż Michała. Do zobaczenia i na razie.